A czy ty już masz swój pałacyk? Bo pałacyk to wcale nie musi być pałacyk. To może być na przykład lokal w kamienicy. A jak i kiedy tak w ogóle mogę użyć ulgi podatkowej? Wpłaty na fundusz remontowy, wydatki na prace konserwatorskie lub restauratorskie lub roboty budowlane. Tutaj odliczenia dokonujecie w zeznaniu podatkowym składanym za rok podatkowy, w którym te wydatki zostały poniesione. A wydatki na nabycie zabytku nieruchomego, czyli na przykład tego pałacyku, na przykład tego mieszkania w zabytku lub w gminnej ewidencji zabytków, tutaj dokonujecie rozliczenia w zeznaniu podatkowym składanym za rok, w którym po raz pierwszy na rzecz tego zabytku nieruchomego poniesiono wydatki na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane. Zapraszam do kolejnego odcinka.